Gdybyś miał jeden procent tej firmy, to generowałbyś sto milionów zysku rocznie. Więc dzisiaj o tym, jakie pięć konkretnych strategii i działań z takiej jednej z najbardziej znanych marek globalnych możesz zaimplementować do swojej firmy, swojego biznesu, aby rozwijał się dużo szybciej. Cześć, z tej strony Piotr Bijański, witaj na kanale Przedsiębiorca na Prostej. Dzisiaj zajmiemy się bardzo konkretnie tym, w jaki sposób jedna z największych marek globalnych spowodowała, że na tylko jednym z jej rynków, bo tak z ciekawości sobie sprawdziłem, to tak właśnie zerkam tutaj kątem oka, zysk za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok tylko na rynku polskim to było czterysta czterdzieści cztery miliony, a przychodów w tamtym czasie było na poziomie dwa przecinek trzy miliarda. Abstrakcyjne, bardzo duże cyfry, nierealne pewnie dla wielu firm, a jednocześnie wiele z działań, szczególnie z początku działalności tej firmy, można i warto zaimplementować do swoich. A o kim tutaj konkretnie mowa? O fast foodowym gigancie, czyli o McDonald'sie. I właśnie dzisiaj kilka z elementów powszechnie znanych, ale również kilka smaczków takich bardzo nieoczywistych pokażę, na bazie których myślę, że można zaczerpnąć sporo inspiracji, niezależnie od tego, czy mamy jakiś mikro, a, czy większy biznes. I przechodząc już do konkretów, pokażę pięć takich konkretnych działań, strategii, które też często nad którymi pracujemy z firmami w Polsce i niejednokrotnie tylko zastosowanie jednego z tych elementów już wpływa na to, że firma zaczyna wielokrotnie lepiej funkcjonować. I teraz temat numer jeden, to tak w ramach wprowadzenia, krótka historia McDonalda, bo on, powstał on w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku i bracia McDonald's, którzy byli jego twórcami, już wcześniej mieli kilka projektów mniej bądź bardziej udanych, a raczej mniej, ponieważ większość zamykali. Rynek się zmieniał, więc cały czas poszukiwali nowych rozwiązań. I ta pierwsza restauracja McDonald's powstała w San Bernardino właśnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Na początku była to jedna z wielu knajp podobnych, aż zoptymalizowali i przyspieszyli system obsługi i wydawania dań, który w tamtym czasie nazwali w dość taki też dla siebie nietypowy sposób. Mianowicie był to Speedy Service System i był w tamtym okresie rewolucją w branży, bo w takim dużym uproszczeniu powodował, że z dań wydawanych w, w czasie takim dwudziestu do trzydziestu minut oni to uprościli do kilku minut, a tam rekordy nawet sięgały trzydziestu sekund, czyli tak jak znacie czasem z Maka, podjeżdżacie, dobrze jeszcze nie zamówicie, a cheeseburger już wyjeżdża i oni w tamtym czasie to opracowywali i właśnie wdrożyli do swojej restauracji, która stała się ekspresowa faktycznie. Jaki to może mieć wpływ i wniosek dla nas przedsiębiorców? Upraszczajmy.
I to niezależnie od tego, czy coś produkujemy, czy coś dystrybuujemy, to jednym z najczęstszych procesów, na który warto zwrócić uwagę, jest sam proces sprzedaży. On zazwyczaj jest zbyt skomplikowany, zbyt długo trwa i ten aspekt, bym powiedział, na linii nasza firma, klient jest przedobrzony. Tutaj upraszczajmy i nawet jeśli nie jesteśmy w stanie stworzyć czegoś tak rewolucyjnego, jak na tamten czas był system Speedy, to zastanówmy się, co w naszej firmie może być tą namiastką właśnie takiego systemu Speedy, czyli co może działać w sposób nietypowy, trochę innowacyjny i bardzo szybki. Numer dwa, jeśli chodzi o McDonald's, i to jest coś, dzięki czemu w ogóle znamy dzisiaj McDonalda, bo jeśli ten człowiek by tam nie przyjechał, to nigdy McDonald's prawdopodobnie nie stałby się globalną marką. A mówimy tutaj konkretnie nie o żadnym człowieku o nazwisku McDonald, bo tak jak wspominałem, samymi twórcami restauracji byli bracia McDonald's, a e, mówimy o człowieku, który nazywał się Ray Kroc i to on stoi za właściwym sukcesem McDonalda. Oczywiście jest tam trochę takich działań, które można by nazwać nie do końca etycznymi w biznesie, ale na tym nie będziemy się tutaj skupiać, a bardziej na tym, jaką wartość można wyciągnąć dla siebie. I jak to wyglądało w praktyce? Ray Kroc był sprzedawcą. W tamtym czasie był sprzedawcą mikserów do koktajli. I właśnie w związku z tym, że bracia McDonald's zamówili większą ich ilość, mieli okazję do poznania się. I w tamtym czasie, w takim telegraficznym skrócie, zaczęła się właśnie ich współpraca, ponieważ Ray wpadł na pomysł, aby z restauracji, która już dzisiaj generuje bardzo dobre wyniki, jest innowacyjna, stworzyć model franczyzowy. I w tym momencie nasuwa mi się tutaj kilka wniosków. Jeden to jest taki najczęstszy, czy skalować, czy nie, bo z jednej strony w tamtym okresie bracia McDonald's mieli dobrze funkcjonujący biznes i pewnie by może otworzyli jeszcze jedną restaurację, albo by sobie żyli z tej jednej dobrze funkcjonującej i tyle. I teraz mój wniosek jeden jest taki, że jeśli komuś to wystarczy i dla kogoś tego typu e, projekt, biznes jest ok, to z mojej perspektywy nie ma co od razu albo w ogóle zastanawiać się nad tym, żeby robić jakąś markę ogólnopolską czy globalną. Tak? Tutaj warto sobie zawsze zadać to pytanie, czy ja tego potrzebuję, czy dla mnie jest właśnie ważne, istotne, aby zrobić dużą firmę, czy może ważniejsze jest to, żeby zautomatyzować to, co mam i zwolnić trochę czasu dla siebie, więc tutaj to już jest kwestia indywidualnych priorytetów. Z drugiej strony, jeśli właśnie patrzymy na większą skalę, więc chcemy się rozwijać, no to tutaj wnioski, wniosków można powiedzieć jest kilka. Po pierwsze, warto wziąć pod uwagę system franczyzowy. No w McDonaldzie, no to myślę, że nikogo nie trzeba przekonywać, jak to wyszło i jak to jest dzisiaj efektywny i dochodowy biznes. I właśnie głównie dzięki temu a McDonald's dzisiaj wygląda jak wygląda. A druga rzecz to łączenia się i synergia, ponieważ tutaj nigdy by McDonald's nie funkcjonował, gdyby nie doszło właśnie do wzajemnej współpracy. Ani Ray Kroc nie byłby w stanie zbudować czegoś podobnego, ani bracia McDonald's nie byliby w stanie tego zeskalować.
Więc ich uzupełnione kompetencje spowodowały to, co widzimy dzisiaj. I oczywiście ich drogi później się rozeszły, aczkolwiek no, efekty tego, co dzisiaj funkcjonuje, no to każdy dokładnie e, widzi. Także wniosek na koniec: bądźmy otwarci na współpracę, bądźmy otwarci na spółki, bo tutaj to, że mówiły jaskółki, że najgorsze są spółki, już zdecydowanie jest dzisiaj nieaktualne. Tylko mądre spółki. Trzeci aspekt będzie dotyczył stricte już zespołu, a także partnerów biznesowych, z którymi współpracujemy, a konkretnie to jaka kanapka jest najbardziej znana w McDonaldzie i jaka też jednocześnie przynosi największy dochód. No jest to oczywiście słynny Big Mac i tutaj jest z tym związana jedna ważna ciekawostka. I właśnie ten słynny Big Mac powstał już lata, lata temu, bo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, ale nie powstał on właśnie w centrali, czy w głowie założyciela, e, czy zarządzającego w tamtym czasie, a powstał w jednej z restauracji, bo na pomysł właśnie Big Maca wpadł franczyzobiorca. I McDonald's pozwolił, aby właśnie przetestować ten koncept lokalnie i po ogromnym sukcesie wprowadził go w całej sieci. No i do dzisiaj znamy go jako prawdopodobnie najbardziej znaną kanapkę na świecie. I w tym punkcie warto się zastanowić z jednej strony, co dla nas dzisiaj jest tym głównym produktem, na którym w szczególności zarabiamy i jak go eksplorować jeszcze bardziej, aby przynosił być może i podobne zwroty, jakie przynosi dzisiaj Big Mac, a z drugiej strony, aby właśnie dawać sobie prawo, aby nasi współpracownicy, niezależnie od tego, czy to są franczyzobiorcy, partnerzy biznesowi, czy pracownicy w naszej grupie, aby od nich czerpać te koncepcje, pomysły, bo siła tkwi w grupie, także mając odpowiednio ułożoną komunikację, a w szczególności otwartość właśnie zarządzających na swoją strukturę, z którą współpracują, mogą wyrastać właśnie tak duże plony. Przechodźmy, moi drodzy, teraz do tych moim zdaniem najciekawszych dwóch, a ostatni to będzie taka petarda, która ma zazwyczaj największy wpływ na firmy. I teraz rzecz przedostatnia, czyli numer cztery. Jeśli się rozwijamy na większą skalę, czyli mamy dzisiaj oddział w jednej lokalizacji, czyli na przykład w Warszawie, a następnie będziemy otwierali się w Gdańsku, Wrocławiu, Krakowie, Gliwicach i mniejszych lokalizacjach, to tutaj pomimo tego, że sieć powinna być mocno spójna, to również należy brać pod uwagę swego rodzaju indywidualizację. I tutaj czerpiąc od najlepszych, czyli właśnie od McDonalda, wygląda to w następujący sposób. McDonald dostosowuje swoje menu nie w pełni, ale w części do właśnie indywidualnych preferencji lokalnych rynków w danych krajach. Czyli oczywiście w Warszawie, Krakowie i w Gliwicach zjemy tego samego burgera, ale już w Warszawie i Paryżu Te menu będzie wyglądało różnie. Kilka przykładów. Na początek może Indie, gdzie akurat wołowina jest mniej popularna. To tam dla przykładu zamiast właśnie Big Maca można zamówić jego alternatywę i coś, co się nazywa mniej więcej jako Maharaja Mac, jest on z kurczakiem. Za to w Japonii można kupić burgera z krewetkami, a we Francji <laughs> będzie on nawet w bagietce. I co to pokazuje? Z jednej strony, że spójność, stabilność i powtarzalność są bardzo ważne, ale jednocześnie, że warto i należy być elastycznym, jeśli chce się rozwijać i dostosowywać i do lokalnych rynków, i do zmieniających się trendów. Także warto również to zaczerpnąć do swoich projektów. Pięć, czyli taki swego rodzaju sposób na przeramowanie podejścia do swojego biznesu i znalezienie innego, kluczowego źródła dochodu. I mogłoby się wydawać, co to ma wspólnego z McDonaldem. No wiadomo, że są to kanapki i napoje, no i właśnie tutaj niekoniecznie. Pewnie część z Was już to wie, ale w pewnym momencie McDonald's wcale nie zarabiał, a wręcz tracił i a, dopiero znowu synergia kilku osób spowodowała, że zmienili trochę podejście do rozwoju swojego biznesu. I właśnie wiele osób zakłada, że McDonald's głównie zarabia na jedzeniu i oczywiście zarabia na tym krocie, ale jednocześnie jest jeszcze jedno bardzo znaczące źródło dochodu, które w zależności od okresu i rynku może mieć wręcz strategiczne znaczenie. Mianowicie część tych nieruchomości, które widzicie, gdzie stoją McDonaldy, to ich właścicielem jest sam McDonald's, który je po prostu nabył. I jednocześnie oznacza to, że mają jedne z najlepszych lokalizacji na całym świecie, które następnie podnajmują swoim franczyzobiorcom. I tym samym McDonald's nie tylko zapewnia sobie przewidywalność i bezpieczeństwo swojego biznesu, ale także źródło dochodu, który jest wynajem właśnie tych lokalizacji swoim franczyzobiorcom. I na bazie tego właśnie zastanówmy się, co u nas w naszych firmach może być podobnego typu game changerem, czyli taką zmianą, która powoduje, że nasza firma wystrzeli, jeśli chodzi o jej rozwój oraz dochód, bo to był jeden z elementów, obok właśnie wprowadzenia systemu franczyzowego, które doprowadziły do McDonalda do takiego miejsca, w jakim dokładnie dzisiaj go widzimy i znamy. I tak na koniec, bo prawdopodobnie zastanawiasz się albo masz biznes, który jest ciekawszy niż jakaś kanapka z mięchem w środku. Tak? I zastanów się, bo patrzymy na McDonalda często już z takiego punktu widzenia, jaki to jest ogromny dzisiaj biznes, a ten biznes właśnie od czegoś zaczynał. I te wszystkie kroki nie stworzyły jakiś konglomerat różnego rodzaju korpora-, korporacji, potężnego kapitału, a po prostu normalni ludzie, którzy wykonywali pewne działania krok po kroku. I tutaj kilka z tych działań, a konkretnie pięć, wyjaśniłem właśnie w trakcie tego filmu. Dzisiaj McDonald's to jest potężny przychód, potężna organizacja, potężny dochód.
Być może nie chcesz tworzyć aż takiej firmy, ale przynajmniej jej część. Także polecam na koniec jeszcze zobaczenie sobie w ogóle filmu McImperium, który pokazuje od środka również na faktach, jak powstawała cała ta sieć i zakładam, że sporo można tam jeszcze inspiracji dla siebie wyciągnąć. A jednocześnie liczę, że trochę wniosków po tym dzisiejszym filmie masz dla siebie. Jeśli są jakieś pytania, wnioski, bądź z czym się nie zgadzasz, zostaw komentarz tutaj na dole i zapraszam do subskrybowania kanału, bo takich treści będzie zdecydowanie więcej. Ja dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć.